Dzień dobry, dzień dobry. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Witam, ruszamy z przeglądem prasy na żywo, choć powiem szczerze, zapowiem też co, czym może się później będziemy zajmować, no bo prawica się kłóci. Prawica się kłóci, czyli dzieje się to, przed czym ja przestrzegałem od naprawdę kilku dobrych miesięcy, a już tuż przed wyborami prezydenckimi, przed pierwszą turą, pamiętam w kwietniu, w maju przestrzegałem, kto oglądał, słyszał, że będą robić wszystko, żeby skłócić prawicę. Zrobią wszystko, żeby się prawica kłóciła przed wyborami, żeby demobilizować wzajemnie wyborców prawicy. I udało im się. Udało się skłócić prawicę. Dziś w poniedziałek rano mamy wielki spór Adama Bielana z Mentzenem, z Wiplerem, Konfederacja kontra Bielan. Panowie się kłócą, panowie się przepychają. No i jest pewna teraz oczywiście obawa, że dojdzie do demobilizacji. No naprawdę fatalny błąd. Fatalny błąd. Adam Bielan ma osobiste spory z Przemysławem Wiplerem, więc to jest naturalne, że oni się będą kłócić. Tylko no, my wyborcy nie możemy się w te ich rozgrywki dać wprowadzić. Witam Pani Jadwigo, witam Emi, witaj Film, witaj Michał, witam wszystkich, którzy tutaj się pojawiają. Ale przejdźmy do prasy i zaczniemy może od czego zaczynamy? Tygodniki czy dzienniki? Co wolicie? Wybierajcie, wybierajcie, moi drodzy, wskazujcie, od czego zaczynamy. Tygodniki czy dzienniki? Witaj Paweł, witam. Dobra, to zaczynamy od dzienników, żeby potem przejść do wszystko. Gazeta Polska codziennie, Nawrocki, chcemy Polski marzeń, Tusk szczerze, Polską rządzą polityczni gangsterzy, więc jak widać mamy tutaj piękne podsumowanie marszu, który przeszedł w niedzielę ulicami Warszawy. Chcemy Polski naszych marzeń i nie tego, i z tego nie zrezygnujemy, a ci, którzy są wyznawcami mikromanii i zwijania Polski, nie domkną systemu politycznego i jego środowisko polityczne nie będzie rządzić Polską, bo jesteśmy my, obywatelki i obywatele państwa polskiego, mówił dr Karol Nawrocki podczas niedzielnego Marszu za Polską. Mimo że wydarzenie ogłoszono zaledwie tydzień temu, zgromadziło ono blisko 200 tysięcy uczestników, czytamy w Gazecie Polskiej Codziennie. Równolegle ulicami Warszawy przeszedł marsz poparcia dla Rafała Trzaskowskiego, na którym nie zabrakło seansów nienawiści, zarówno wobec przeciwników politycznych, jak i dziennikarzy niezależnych i mediów. Na zaskakującą chwilę szczerości pozwolił sobie sam lider Donald Tusk, przyznając, że Polską rządzą polityczni gangsterzy. <laughs> Dzień dobry wszystkim jeszcze raz. Donald Tusk przyznaje, że Polską rządzą polityczni gangsterzy. Brawo, panie Donaldzie. Festiwal manipulacji na ratunek Trzaskowskiego. Wpadli w panikę. Adam Bodnar publicznie przyznaje, że angażuje prokuraturę w kampanię na ratunek. Uruchomił się w manipulacjach Donald Tusk. Sprawa nielegalnej kampanii zamiast cisnąć wraca, mówi Michał Woś. Okazało się, że konto Trzaskowskiego na Facebooku prowadzą administratorzy z Węgier i Belgii, co potwierdza zagraniczne zaangażowane w kampanię Trzaskowskiego. Trzaskowski próbował to tłumaczyć, ale jak mówi nam Janusz Ciesiński, całkowicie się pogubił. TVN24 próbuje udowodnić, że nielegalna kampania była finansowana z kraju. To niczego w tej sprawie nie zmienia, mówi Marcin Warchoł. Także wiele. Dobrze, że Gazeta Polska Codziennie porusza ten temat nielegalnego finansowania kampanii. Przypomnę, że Trzaskowski nie podpisał ósemki Mentzena, Trzaskowski zyskuje, Nawrocki nie traci, jeżeli chodzi o sondaże. Także to jest akurat plus, co przypomina Gazeta Polska Codziennie, ale też tutaj zwróciłem uwagę na jedną rzecz, do której już przechodzimy. Eskalacja napięć gospodarczych na linii USA-Unia Europejska, to też warto sobie przeczytać szybciutko. Pogarszają się relacje handlowe między Stanami Zjednoczonymi a Unią Europejską. Prezydent USA Donald Trump ogłosił w weekend wprowadzenie 50% ceł na wszystkie towary importowane z Unii Europejskiej, które mają wejść w życie 1 czerwca. Decyzja jest pokłosiem braku odpowiedzi Unii Europejskiej na nierówności w handlu i ma wywierać presję na Brukselę w trwających negocjacjach handlowych. I jakby tutaj się zachował Rafał Trzaskowski, ja się pytam, w momencie, w którym właśnie administracja Stanów Zjednoczonych pokazuje, nie dogadujemy się, nie chcecie odpowiadać, nie chcecie z nami rozmawiać, więc dajemy na was cła. Jeszcze raz witam wszystkich, bardzo się cieszę, że tu jest tak dużo osób na tym przeglądzie prasy. Trzaskowski nie zyskuje, Nawrocki nie traci. Tutaj Krzysztof Karnkowski. Piątkowa debata zorganizowana przez TVP w likwidacji była pierwszym starciem w Formule 1 na 1, w którym udział wzięli Karol Nawrocki i Rafał Trzaskowski. Jeżeli Trzaskowski nie przyjmie zaproszenia, dziękuję Emi bardzo za wsparcie. Jeżeli Trzaskowski nie przyjmie zaproszenia do telewizji Republika, być może będzie to ostatni taki pojedynek przed decydującą niedzielą. Spora część komentatorów uznała, że debata nie przyniosła rozstrzygnięcia, często dodając nawet remis jest w obecnej sytuacji bardziej na rękę kandydatowi PiS niż Platformy Obywatelskiej. Inni dostrzegają niewielką przewagę Karola Nawrockiego, a najwierniejsi sympatycy spośród uśmiechniętych ogłosili, że wygrał Rafał Trzaskowski. Kto według Was wygrał debatę 1 na 1 Republika, debatę na 1 na 1 Telewizji Polskiej w stanie likwidacji? Napiszcie, Karol Nawrocki czy Rafał Trzaskowski, bo myślę, że tutaj w live'ie my stwierdziliśmy wszyscy, że wygrał debatę Karol Nawrocki. Tak też tutaj pisaliście. Fakt oczywiście będzie, był remis Bobby Bobotek, okej.
Fakt będzie oczywiście grał piwem z Mentzenem. Wczoraj wrogowie, dziś kumple. Szok Trzaskowski z Sikorskim na piwku u Mentzena. I jeszcze w TVP Info mówi Radosław Sikorski, że bardzo się miło rozmawiało i Mentzen daje mu nadzieję na to, że można w Polsce politycznie rozmawiać, kiedy nie ma PiSu. Czyli Sikorski zbudował tę narrację, którą budowało nasze konserwatywne środowisko, że jak nie ma na debacie przedstawiciela Platformy Obywatelskiej, to dobrze się rozmawia. Czyli zobaczcie, w co dał się wpakować Sławomir Mentzen, w to, że jest systemem, a PiS jest antysystemowy. No de facto Kaczyński powinien się cieszyć z tego. Witaj Bart Gut, witaj Pawle, witam wszystkich wspierających kanał Analiza. Jeżeli chcecie być wyróżnieni, jeżeli chcecie, żebym też bardziej widział wasze komentarze, mieć gwiazdki, zachęcam do wspierania kanału Analiza Polityczna poprzez przycisk Wesprzyj i dostęp wtedy do materiałów tylko dla wspierających. Co my tutaj mamy? Mamy oczywiście podsumowanie marszy. Marsz oczywiście, zobaczcie, muszą tutaj pokazać to, jak Karol Nawrocki brał ten snus. Karol nawet na debacie nie mógł się powstrzymać. Nawet na debacie nie mógł się powstrzymać. No przecież zrobił to specjalnie, no ale będą tym grać. Oczywiście, że będą tym grać. I mamy temat Sikorski na piwku z Mentzenem. Tego nikt się nie spodziewał. W Konfederacji wrze. Artur Dziambor, były poseł Konfederacji, twierdzi, że to jest ocieplanie wizerunku Mentzena, natomiast Przemysław Wipler twierdzi, że krzyczący mieli rację, bo wiecie, w tym pubie ludzie krzyczeli do Rafała Trzaskowskiego to, co krzyczeli. Tutaj jest w ogóle, to jest kolejny raz, to jest na przeglądach prasy, ten wie, kiedy jest Agnieszka Dziemianowicz-Bąk. Ja w ogóle się zastanawiam, chyba wypadałoby wysłać pytania do Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej, czy oni płacą za to, że za każdym razem w gazetach jest jak nie w jednej, to w drugiej Agnieszka Dziemianowicz-Bąk ze zdjęciem i z informacjami, co to będzie, co to będzie, co oni będą dostawać, jakie dobre rzeczy robi ministerstwo. Chris, ja sieję propagandę, piszesz? Chris, ja ci coś pokażę, co za chwilę będziemy omawiać. Dlaczego ja to mogę robić? Dlatego. My za chwilę do tego dojdziemy. Proszę bardzo. Obiektywni dziennikarze. Dlaczego Nawrocki nie może zostać prezydentem? Słuchajcie, czyli tak, oni mogą mówić, dlaczego nie może Nawrocki zostać prezydentem. Wprost was programują tą okładką, dlaczego Nawrocki nie może zostać prezydentem, ale ja z moimi widzami na konserwatywnym kanale, na którym ludzie wiedzą, po co wchodzą. Wchodzicie, bo jesteśmy jedną rodziną konserwatywną i myślimy podobnie, idziemy w podobnym kierunku. Ja tutaj sieję propagandę. Jak się komuś nie podoba, no to niech idzie na YouTube'a na temat. Tak, to jest kanał konserwatywny. Także wiesz, jak ktoś mówi, że ja sieję propagandę, to za chwilę przejdziemy do Newsweeka. Super Express. Marsze rozdarły Polskę do końca. Słuchajcie, ja chyba sobie muszę zapalić światło. Bądźcie sekundę, bądźcie sekundę. Ja tu wrócę, tylko zapalę sobie światło, bo tutaj po prostu coś jakieś... Po prostu strasznie, strasznie się tutaj ciemno robi. U was też takie pochmurny poniedziałek, okropny poniedziałek. Miałem chwilę słoneczka, rano byłem u mamy, dlatego później wyruszyliśmy z tym przeglądem prasy, ale to jest chyba dobry pomysł, ta późniejsza pora, bo jest dużo większa liczba widzów, więc może tak zostaniemy. Marsze rozdarły Polskę do końca. Rafał Trzaskowski i Karol Nawrocki starli się w Warszawie. Ja nie wiem, czy oni dziś się tam jakoś starli, moi drodzy. No po prostu przeszły dwa marsze. Ja bym nawet uznał, że ten marsz organizowany przez PiS był większym sukcesem, bo to jest marsz zorganizowany w tydzień i było pełno ludzi, a Platforma zwoziła ludzi, były pociągi wynajmowane przez Komitet Obrony Demokracji, były autokary, było wszystko, jechało do Warszawy i wiedzieli o tym marszu od kilku miesięcy i de facto mieli podobny marsz, no ludzie. No i też oczywiście podsumowanie marsze i na dole Trzaskowski zabrał Mentzena na piwo, a Nawrocki nie. Krzysztof Bosak niżej się wypowiada, że on nie poszedłby, <coughs> przepraszam, że on nie poszedłby na piwo z Mentzenem. Wydaje mi się, że politykom Platformy bardzo mocno zależało na jakimkolwiek skróceniu dystansu ze Sławomirem Mentzenem, mówi Krzysztof Bosak. Nie ma to żadnej treści politycznej, zwykły ludzki gest. Nie ma to nic wspólnego z partią, to indywidualny gest Sławka. No odcina się, dziękuję za na zdrowie, odcina się Krzysztof Bosak od tego piwka Sławomira Mentzena.
Zobaczcie, jaki tytuł. Czy wy się z nim zgadzacie? Snus zdominował debatę. No, wydaje mi się, że Snus nie zdominował debaty, że Snus się pojawił po debacie, a nie w trakcie debaty, więc no nie do końca się tutaj zgodzę z tym, że Snus zdominował debatę z tym tytułem. Dlaczego nie wystawili Tobiasza Bocheńskiego? Chris, no to już pytanie do Prawa i Sprawiedliwości, dlaczego nie wystawili Tobiasza Bocheńskiego? Nie do mnie, ale ja wam jeszcze, chcecie jeszcze, bo ja tutaj zapomniałem, ja wam miałem pokazać pewną też kronikę towarzyską tutaj z faktu. Jak ja współczuję posłowi Łukaszowi Schreiberowi. Naprawdę, jak ja temu chłopu współczuję, po prostu to, co się w jego życiu dzieje, no współczuję, no ale no sami w to wpadli. Sekundos, sekundos. Zobaczcie, to jest w ogóle hit. Spotkali się mąż i dwóch kochanków. <laughs> Komunia u Marianny Schreiber. I tutaj jest tak, Marianna Schreiber z obecnym kochankiem, to jest ten asystent Grzegorza Brauna, a tu niżej Przemysław Czarnecki, były kochanek, a tu jest mąż z nową partnerką. Powiem Państwu szczerze tak, no po prostu tak. To pełen konserwatyzm jest na tym obrazku. Asystent Brauna, jak rozumiem konserwatysta, były poseł PiSu, syn Ryszarda Czarneckiego, jak nie mam konserwatysta, były kochanek, obecny kochanek, no i były mąż, <laughs> albo jeszcze mąż, tylko oni się właśnie rozwodzą. <laughs> Po prostu jak się można w taką sytuację wpakować? Na komunii spotkali się mąż i dwóch kochanków. <laughs> No i po prostu. I kto tu mówi, że PiS to zaścianek? Kto mówi, że PiS to jest partia zaściankowa? No, ale powiem wam szczerze, Łukasz Schreiber to jest naprawdę mądry polityk. To jest mądry facet, to jest naprawdę fajny, fajny, inteligentny człowiek. Naprawdę. No poszło to w jego życiu prywatnym w złą stronę. No to jedźmy z tym Newsweekiem. Zobaczcie. Ci, którzy chcieliby nam mówić, co mamy w Polsce robić. Dlaczego Nawrocki nie może zostać prezydentem? Wciąż, wciąż o nim mało wiemy, ale tylko to, co wiemy. Ksenofob, bezduszny cwaniak, kumpel gangsterów, uczestnik kibolskiego mordobicia. Wychodzi poza jakiekolwiek skale i nie mieści się w żadnych standardach. Ja bym tu jeszcze dodał te jesiotry, barany, jelenie, niech tak jeszcze wymieniają, kto jeszcze, kto jeszcze, kto jeszcze, kto jeszcze.
<laughs> Hit. Zobaczcie, nawet jak ktoś tego nie kupi, a zajrzy, zerknie, przechodząc sklepem, dlaczego Nawrocki nie może zostać prezydentem? To jest programowanie mózgu. Nie może zostać prezydentem. Nie idźcie, nie głosujcie na niego. To będzie moja odpowiedź, ja sobie to zostawię, będzie moja odpowiedź dla wszystkich krytyków mojej publicystyki na tym kanale, na moim własnym, prywatnym kanale, na którym Was witam. Witajcie w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie, gdzie idziemy wszyscy konserwatyści do jednej bramki. To będzie moja odpowiedź. Dlaczego ja to robię? Dlatego, bo mogę tak jak oni mogą i nie oni mi będą wyznaczać dziś standardy debaty politycznej. Nie Jolanta Kwaśniewska, nie Newsweek, nie Dominika Długosz, nie Tęczowa Flaga, nikt. Ani nie Tomasz Lis. Mam prawo do swoich poglądów, wy macie prawo do wyboru tego, co oglądacie. No ale poczytamy. Poczytamy. Co oni tutaj dla nas... Wybór, jakiego nie było. No rzeczywiście, to ja bym powiedział to samo o Trzaskowskim. Wybór, jakiego nie było. Niedzielne wybory różnią się od wszystkich prezydenckich elekcji po 1989 roku. Stawka jest olbrzymia, ale nie tylko chodzi o stawkę. No tak, rzeczywiście. To jest wybór, którego nie było. Czy pójdziemy i będziemy dalej osłabiać Polskę, oddając ją w łapy kolejnych dyrektyw Unii Europejskiej, czy po prostu będziemy mieć naszą Polskę, Polskę dla siebie. To nie są też wybory. Tu można świętej pamięci premiera Olszewskiego. To nie chodzi o to, jaka będzie Polska, ale czyja ona będzie. Czy będzie Polaków, czy będziemy odchodzić w kierunku Unii. Dziękuję pani Jadwigo za wsparcie. To nie jest jedynie kwestia smaku, tylko proszenie się o kłopoty. Człowieka z taką kartoteką prędzej czy później dogoni jego przeszłość. GRU go zaszantażuje, śledziu poprosi o łaskę. Przecież to są jakieś dyrdymały, słuchajcie, i cały tekst jest o tym, o kawalerce, o ustawkach, o mordobiciu. A czemu nie pytacie, czy śledziu szantażuje Donalda Tuska? Dziennikarze z Newsweeka. No ale poczekajcie. Poczekajcie. Sławomir Mentzen, popatrzcie. Zobaczcie. Zapach koalicji Mentzena i PiS. Zapach koalicji Mentzena z PiS. Czy były tutaj takie tytuły? Zapach koalicji Hołowni z Tuskiem? No nie było. Oni będą straszyć. Kolejny raz straszyć, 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 straszyć. Piwko, panie Sławku, piwko sobie z nimi pij. Naiwne zachowanie.
Są jedynymi sprawiedliwymi. Nigdy nie mieli posad w spółkach, bo jeszcze nie mieli okazji, ale wiem, jak będzie, pisze Renata Kim. Pozabijają się, żeby w koalicję z PiS wyszarpać to, co się da, mówi konfederata Artur Dziambor, ich były partyjny towarzysz. Artur Dziambor, z którym kiedyś dużo rozmawiałem, no ale no, przejście do PSL-u, do Polski 2050 to jest dla mnie za dużo. Także już jest strach przed budowaniem koalicji PiSu i Konfederacji. Jeżeli sejmowa arytmetyka pozwoli, taki rząd powstanie bez cienia wątpliwości. Mentzen zapomni, że obiecywał rozliczenia PiS, a wyborcom powie, że to dla dobra Polski. Autor profilu Nocny Pingwin na Platformie X. No już rozumiem, że już nawet anonimowych tutaj będą anonimowych twitterowiczów będą tutaj nawet cytować. Nadzieja, że wyborcy Sławomira Mentzena zostaną na drugą turę w domach, są bardzo płonne. Będzie was bolało, będzie was piekło. Przemysław Wipler. No powiem szczerze, że Przemysław Wipler w tym całym sporze naprawdę tutaj się dobrze zachowuje. Tak, tutaj K, dobrze piszesz, Sikorski robi swoje. Renata Grochal. Turboprawica nadchodzi. Szkoda, że nie nadchodzi turbolewactwo. Turboprawica nadchodzi. Politycy z kierownictwa PiSu, którzy jeszcze kilka tygodni temu w kolorowych rozmowach wysyłali prezesa na emeryturę, teraz zaczynają cmokać z zachwytem nad jego geniuszem. Kto cmoka? Słyszeliście jakieś cmoki? Słyszeliście jakieś cmoki? Bo ja słyszę cmoki zachwytu nad geniuszem Donalda Tuska. Justyna Dobrosz-Oracz nawet nie znalazła rzeczy, które bez trudu można znaleźć o wypowiedziach Donalda Tuska. I na koniec, jakiej Polski chcemy? O co głosujemy? Powiem wam. Słuchajcie, to jest tak. Oni straszą tutaj Karolem Nawrockim w Newsweeku. A może takiej Polski chcemy? Barbara Engelking, nagroda za antypolonizm, pisze Piotr Gontarczyk, piętnując skandal. Barbara Engelking, dyrektorem Muzeum Auschwitz. Ja myślę, że to jest właśnie prawdziwy hit, o którym powinniśmy czytać, powinniśmy pamiętać. Ja już tam zmierzam. Proszę bardzo, jest cały artykuł, polecam w tygodniku Do Rzeczy Barbara Engelking, ta, która tyle razy wypowiadała się na temat Polski, Polaków bardzo negatywnie. Barbara Engelking została przewodniczącą Rady Muzeum Auschwitz-Birkenau. Ze względu na jej metody działania trudno to potraktować inaczej jak bezprecedensowy skandal. Barbara Engelking systemowo zniekształcała przekazy historyczne za pomocą nieuzasadnionych skrótów, a często wręcz ordynarnego przerabiania treści źródeł.
Także polecam ten tekst. Takie wam czytam tutaj skróty. Niektóre autentyczne zbrodnie autorka opisuje dwa albo nawet trzy razy, ale za pomocą innych słów i źródeł. Tak sprytnie, że czytelnik może się nie zorientować, że chodzi o te same wydarzenia. Także historyk Piotr Gontarczyk pięknie tutaj rozkłada w Do Rzeczy na łopatki prace historyczne Barbary Engelking, ale to samo też robi Rafał Ziemkiewicz. Z Barbarą Engelking na czele swej rady Muzeum Auschwitz stanie się ważnym punktem antypolskiego frontu. Pisze Rafał Ziemkiewicz. Piotr Semka. Tusk słabnie, prawica stoi przed wielkim testem, co też jest ciekawe. Cały obóz liberalny po pierwszej turze wyborów prezydenckich wręcz staje na głowie, aby skłócić prawicę, bo jej trwały podział to gwarancja tego, że wszystko będzie tak jak było. To dla Platformy kwestia życia lub śmierci. Piotr Semka mówi to, co wam powiedziałem przed chwilą na początku i to, co mówię wam od kilku miesięcy. Nie dać się skłócić na prawicy. Nie dać się skłócić. Zarówno sukcesom PiS, jak i partiom Mentzena i Brauna sprzyjała zapaść Unii Europejskiej, która przekonała Polaków, że radosne pomysły przewodniczącej Komisji Europejskiej Urszuli von der Leyen to dla nich realne zagrożenie. Polecam w tygodniku Do Rzeczy. Ale też Łukasz Warzecha nie ma faworyta w tekście. Memy we współczesnej mediokracji są nie tylko narzędziem propagandy partyjnej, lecz także miernikiem nastrojów. Te pokazują, że Rafał Trzaskowski jest uważany przez znaczną część wyborców za skrajnie niewiarygodnego i absurdalnie wręcz plastycznego. Pisze Łukasz Warzecha w tygodniku Do Rzeczy. Jest dużo o wyborach, jest o imigracji tekst Krzysztofa Kratiuka, Imigranci i prawdziwe miłosierdzie. Zatem kto ma ochotę, zachęcam do kupienia również tygodnika Do Rzeczy. I tyle ode mnie w tym live'ie. Kochani, chyba się przeniesiemy z tym przeglądem prasy na godzinę 12, bo widzę, że tutaj dużo osób o godzinie 12, więc sobie, dzień dobry czcigodny, więc sobie chyba będziemy to robić o 12. Dajcie znać, co myślicie. 10, 11 czy 12. Cześć Robert. Cześć pani, cześć Monika. Monika, to sobie przewiń od początku przegląd prasy. 12 lepsza. No właśnie, chyba będziemy... Dobry pomysł to 16. Bart Good. Nie do końca, bo ludzie jedzą wtedy głównie obiady i albo wracają z pracy, albo coś szykują, albo coś robią. Chyba będziemy to robić o 12.
Damian, Damian, nie no, pisiorów nikt tutaj nie jęczy, bez przesady, Damian, nikt nie jęczy. Dobra, to będziemy to robić o 12:00. Na teraz ja kończę. Widzimy się później w filmach, a kto ma ochotę, to za chwilę zrobimy sobie jeszcze dogrywkę dla wytrwałych na kanale Analiza Ekstra, na Analizie Ekstra w live'ie dla wytrwałych. Po przeglądzie prasy sobie przejrzymy internet. Zatem z tego kanału schodzimy, a kto ma czas, kto ma ochotę, żeby poszperać po internecie, zapraszam teraz na Analizę Ekstra. Do zobaczyska, moi drodzy, trzymajcie się.